Zobaczcie, w domu nigdy nie myję okien, a tutaj wariatka wstała rano i już zasuwa. Ja nie wiem, co tutaj się dzieje, co tutaj się dzieje?
Jak to? No bo brudne to okna mnie denerwują.
Coś na święta, czy co? Co się dzieje?
Idę do fitnessu, ale wrócę też, żeby już jest.
O, i to jest właśnie dobrze. Ruch jest od rana. Oj, tylko nie spadnij.
Bym spadła. Jak widzieliście, rano myłam okna, później poszłam do fitnessu. <laughs> Nigdy nie wiadomo, co człowieka czeka. Później dostałam bardzo taką przykrą wiadomość, dlatego ten vlog dzisiaj będzie bardzo króciutki, taki z przesłaniem do wszystkich. Pamiętajcie, że z każdej sytuacji jest jakieś wyjście. Ja dostałam taką wiadomość, że bardzo bliska mi osoba, można powiedzieć, no rodzina, tak, odebrała sobie rano życie. Nie potrafię nawet o tym mówić i nie chcę. To jest tylko takie przesłanie dla nas wszystkich, lekcja, że z każdej sytuacji jest jakieś wyjście. Nie trzeba aż tak mocno posuwać się do takich kroków. Jeżeli nawet nie wierzycie w to, że jeżeli coś się stanie, jeżeli coś jest nie tak, to ja was błagam, ja was proszę, postarajcie się sobie zmienić myślenie, przewartościować wszystko w głowie, poukładać i zawsze sobie mówić, że będzie dobrze.